Więc dzisiaj przyszła nowa paczka, którą możecie niedługo zobaczyć na kanale. Jaka to, jaki to będzie zestaw, piszcie w komentarzach. Oto właśnie co, e, jaki zestaw zawiera ten oto e, karton. Oto sobie zobaczmy i sobie zróbmy unboxing. Na szczęście mam tu nożyczki. Czekajcie, może spróbuję innym sprzętem. No to sobie zobaczmy, co tutaj zawiera ta oto folia. Mm.
Zaraz to otworzę i się do Was odezwę. A oto zestaw z serii Lego Friends na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, którego możecie się spodziewać na moim kanale w przyszłości. No to do zobaczenia w kolejnym materiale.